Zapraszam do pierwszego odcinka wakacyjnego cyklu spotkań w drodze, biblijne spotkania w drodze właśnie, prowadzące do różnych, różnych prawd. Pismo Święte pokazuje człowieka, który nieustannie jest w ruchu. Powołuje Abrahama, ten dwunasty rozdział Księgi Rodzaju, kiedy Abraham słyszy: wyjdź z twojej ziemi, z twojego domu ojca, z twojego domu rodzinnego i pójdź tam, gdzie ja ci każę. I tak zaczyna się historia Abrahama, i tak zaczyna się historia każdego człowieka, którego powołuje Bóg. Pierwsze zadanie powołanego jest właśnie pójść. Kiedy przychodzi Jezus, mówi dokładnie to, to samo. Mówi apostołom: pójdź za mną. Zaprasza do wędrówki, do, do wyruszenia w drogę. Chciałbym na początek poprowadzić was przez Księgę Wyjścia, przez sam początek Księgi Wyjścia, przez spotkanie Boga i Mojżesza, spotkanie w płonącym krzewie. Myślę, że dobrze znamy te, te wersety Pisma Świętego. Możemy czytać Księgę Wyjścia, ten jej początek, poznać historię Mojżesza w, ten, w tym tygodniu. Do, do, do tego zachęcam. Natomiast chciałbym zająć się tym dialogiem, rozmową Boga i Mojżesza. W rozdziale trzecim Księgi Wyjścia, w wersecie siódmym i ósmym, czytamy słowa, które wypowiada Bóg. Dosyć napatrzyłem się na udrękę mego ludu w Egipcie i nasłuchałem się narzekań jego na ciemiężców. Znam jego uciemiężenie. Zstąpiłem, by go wyrwać z ręki Egiptu i wyprowadzić do, z tej ziemi, do ziemi żyznej i przestronnej, do ziemi, która opływa w mleko i miód. Zwróćmy uwagę, że to Bóg jest tym, który podejmuje inicjatywę. Bóg wykonuje pierwszy krok. Oczywiście mowa jest o narzekaniach Izraela, ale te narzekania nie tylko są, nie są może modlitwą skierowaną do Boga, po prostu jest to wyraz uczuć ludzi, którzy są zranieni, którzy są zniewoleni, którzy są bez nadziei, którzy są, którzy są mocno zdruzgotani, którzy są dotknięci no, do samego dna swojego serca i to stanie się początkiem Bożego działania. Bóg zaprasza do wędrówki właśnie wtedy, gdy człowiek mówi prawdę o swoim sercu, o, o tej słabej kondycji serca. Bóg widzi to serce, widzi niedolę, słyszy wołanie ludzi. To taka jest natura Boga. Bóg zaczyna działać, bo jest tym, który jest. Tak się przedstawia Mojżeszowi. Jestem tym, który jest. Bóg jest obecny, jest obecny w historii człowieka. Więc ta współpraca Boga i człowieka nie opiera się na tym, że ludzie są zdolni, że są ciekawi, że ci ludzie w Izra- Izraelczycy w Egipcie byli jacyś wyjątkowi. Nie. Oni po prostu byli słabi i wołali.
Mówili o swojej ranie. I w tym doświadczeniu zaczyna działać Bóg. I mówi wprost: napatrzyłem się na udrękę, nasłuchałem się narzekań i zstąpiłem, by go wyrwać. Nie od świadków, on sam widział doświadczenie człowieka. Mimo tego, że ludziom wtedy tam w Egipcie wydawało się, że Bóg o nich zapomniał, że Bóg ich gdzieś zostawił, że zagubili się w drodze do Boga. Bóg ich ciągle słyszy. To myślę bardzo ważna wskazówka do interpretacji tego tekstu, także w kontekście każdego z nas. Zaczyna się spotkanie Boga z człowiekiem od wołania do Boga. Od tego doświadczenia słabości. To dociera do uszu Boga i to prowadzi do najpierw dialogu, a potem do bardzo konkretnej współpracy Boga i człowieka. Więc inicjatywa należy do Boga. Bóg mówi w pierwszej osobie. On sam zstępuje, wyrywa i wyprowadza. Ciekawe jest tutaj to, że najpierw Bóg zstępuje, dobrowolnie przychodzi do tych ludzi zniewolonych w Egipcie. To słowo zstępować no, pojawia się często w tych różnych obrazach Pisma Świętego, gdzie mowa jest o objawieniu się Boga. Na przykład Bóg zstępuje na górę Synaj pod postacią ognia. To przeczytamy w Księdze Wyjścia w rozdziale dziewiętnastym, w wersecie jedenastym. Czy na przykład Bóg nagiął niebiosa i zstąpił. To pojawia się kilka razy w psalmach. W psalmie osiemnastym, werset dziesiąty, czy w sto czterdziestym czwartym w, w wersecie piątym, czy no właśnie Jahwe zstąpił z Synaju też w psalmie sześćdziesiątym ósmym. Więc Pan zstępuje, przychodzi. On jest pierwszym, który podejmuje pielgrzymkę. Pielgrzymkę w kierunku człowieka. Bóg jest Bogiem pielgrzymem. Bogiem, który jest zupełnie inny niż pogańscy bogowie, którzy są niemi, którzy są stateczni, którzy są zupełnie odizolowani od człowieka. Bóg zbliża się do człowieka, by wyzwolić go z jego niedoli, z jego, z jego klęski. Bóg przychodzi, by wybawić. Tu jest jakaś taka sytuacja, która jest też szczególna. Bóg przychodzi, by wybawić, by uwolnić, by odkupić. To są synonimy takiego konkretnego działania Boga w człowieku. Bóg jest odkupicielem, jest zbawicielem. Pan nas wykupił, Pan nas odkupił, Pan nas zbawia. To jest, to jest takie działanie Boga, który jest Bogiem pierwszy, który jest Bogiem w drodze. Jest Bogiem w drodze do człowieka. I, i to może jedno chciałbym wam dziś zostawić w tym pierwszym odcinku Wędrówek Biblijnych. To Bóg jest pierwszym, który wyrusza.
by odnaleźć człowieka. Odkąd człowiek mu się zagubił w raju, Bóg nieustannie wyrusza, posyłając rozmaitych ludzi, różne sytuacje, by odnaleźć człowieka, by być z człowiekiem, by go odkupić. Dlatego Izraela, w historii Izraela, dlatego Izrael nazywa Boga właśnie swoim wybawcą. Zostawmy może te szczegóły, które warto poznać, sobie przypomnieć tej opowieści wakacyjnej, przeczytać sobie historię, jak to było to działanie Boga w różnych plagach, w przekonywaniu faraona, w ucieczce i tak dalej. Natomiast kiedy już zostały te kajdany niewoli zrzucone, kiedy Izrael rzeczywiście wyruszył w drogę z niewoli do wolności, z Egiptu do Izraela, z śmier- ze śmierci do życia, to Bóg jest tym, który prowadzi, prowadzi tych, których sam wyzwolił, których sam odkupił. On ich prowadzi. W ciągu dnia to jest słup dymu, słup jakby cienia, chmur, w nocy jest to słup ognia. W ten sposób Bóg jest znowu przewodnikiem, więc jest tym pierwszym, który idzie, a Izrael idzie za nim. Bóg wyprowadza z Egiptu i Bóg wprowadza do kraju obiecanego już ich przodkom. Więc czasownik wyprowadzać, wywieść, uwolnić to synonim czasownika odkupić czy wybawić. Chrystus nas też wyprowadza, wywodzi, uwalnia. To, to jest to samo słowo, co, co odkupić. Więc na początku dekalogu, gdy słyszymy: Jam jest Pan Bóg Twój, którym Cię wywiódł z ziemi egipskiej, którym Cię wyzwolił, którym Cię wybawił z domu niewoli. Więc to y, ważne y, słowo. Przypomnijmy sobie raz jeszcze, powtórzmy, podkreślmy to, że naród y, niewolników oswobodzony z Egiptu nie musi sam szukać drogi. Sam Bóg jest jego przewodnikiem, sam Bóg jest przywódcą. To droga, którą Bóg wybiera, oczywiście Bóg, który posługuje się Mojżeszem, znakami, cudami, ale to Bóg jest tym, który prowadzi Izraela. Ale wiecie, nie jest tak złoto. Bóg wyprowadza człowieka, ale pomiędzy niewolą Egiptu a ziemią obiecaną, krainą mlekiem, miodem płynącą, jest pustynia. Pustynia, która jest, to ważne, może czasem na to nie zwracamy uwagi, jest ziemią przejściową, ziemią, w której nikt nie może zamieszkać, nie jest żadnym celem. Celem nie jest wejście na pustynię. Pustynia jest drogą. To ważne w kontekście naszych rekolekcji, dni skupienia, mówimy, że wychodzimy na pustynię. To nie jest cel. Pustynia zawsze jest drogą do celu. Bóg nie ma przyjemności w patrzeniu, jak tym, jak Izraelici się mordują, męczą, mordują w sensie męczą, z brakiem wody, z przepiórkami, z manną i tak dalej. To jest droga, która jest długa, która jest drogą najłatwiejszą i najbardziej bezpośrednią. Ta droga, którą wybiera sam Bóg. Posłuchajcie fragmentu Księgi Wyjścia, rozdział trzynasty, werset siedemnasty i osiemnasty. Gdy faraon uwolnił lud, nie wiódł go Bóg drogą prowadzącą do ziemi filistyńskiej, chociaż ta była najkrótsza. Powiedział bowiem Bóg, żeby lud na widok czekających go walk nie żałował i nie wrócił do Egiptu. Bóg więc prowadził lud okrężną drogą, pustynną, ku Morzu Czerwonemu. Więc droga przez pustynię, hmm, to chcę bardzo mocno podkreślić, droga przez pustynię jest znakiem Bożej miłości, Bożej troski o człowieka, którego On serce dobrze zna i wie, jakie są doświadczenia człowieka. Dlatego stawia go na pustyni, choć byłoby prościej przejść przez ziemię Filistynów. Ale wie, jakie będą tego konsekwencje, dlatego wybiera drogę przez pustynię. I w tym kontekście warto pomyśleć o swoich pustyniach, jakie my wybieramy czasem pustynie, w jakich się znajdujemy pustyniach, natomiast czasem my sami je wybieramy w jakiejś właśnie formie rekolekcji, słuchania Boga, natomiast przede wszystkim czasem to jest doświadczenie trudne. To jest trud słońca, upału, piasku, braku wody, różnych zmagań, które nam się wydają tragedią, ale w konsekwencji okazują się najlepszą drogą dla nas. Drogą, którą wybrał dla nas sam Bóg, bo wie, z czym ma do czynienia, patrząc na nasze serce, na nasze doświadczenia, na nasze różne przeboje, które jest, których jesteśmy gotowi uczynić. Jest jeszcze jeden obraz pustyni bardzo ważny. Pustynia to jest miejsce, gdzie nie ma nikogo i niczego, gdzie jestem tylko ja i Bóg. Po hebrajsku pustynia to znaczy midbar, czyli to miejsce, z którego Bóg przemawia. Bóg wyprowadza na pustynię, by tam być sam na sam z człowiekiem. Kiedy my chcemy z kimś porozmawiać i jesteśmy w środku wesołego miasteczka, to musimy znaleźć jakieś ciche miejsce, gdzie po prostu będziemy się nawzajem słyszeć, gdzie nikt i nic nam nie będzie przeszkadzało w rozmowie, w spotkaniu, takim bardzo osobistym, intymnym. Podobnie jest tutaj. Czasem nasze miasto przypomina takie wesołe miasteczko, nasze życie jest takie pełne różnych kolorów, dźwięków i, i różnych, różnych gwarności i Pan Bóg pozwala nam wyjść na pustynię, czy zaprasza nas na pustynię, żeby po prostu być sam na sam z nami. I jeszcze pustynia też uświadamia człowiekowi, podobnie jak, nie wiem, macie takie doświadczenie, jeśli idziecie w góry, patrzycie na góry i widać ich majestat, ich wielkość i człowiek sobie uświadamia, jak bardzo jest mały. Myślę, że podobnie jest z pustynią. Wobec ogromu pustyni takiej, taka, pojawia się ogromna bez, bez, taka bezbronność człowieka i kruchość. Człowiek jest kruchy, to jest ziemia bezpłodna, to jest ziemia sucha, pełna jakichś jadowitych węży, skorpionów, nie ma wody.
I wtedy człowiek sobie może uświadomić rzeczywiście, że jego dni są słabiutkie. Pamiętacie Psalm sto trzeci. Dni człowieka są jak trawa, kwitnie on jak kwiat na, na, na polu, ledwie muśnie go wiatr już znika, a miejsce, gdzie był, już go nie poznaje. Więc trochę pustynia uczy nas pokory, że człowiek rzeczywiście jest ubogi wobec Boga. Natomiast ten psalm sto trzeci, który wspomniałem, mówi o łaskawości Pana, która jest na wieki, więc tym bardziej możemy doświadczyć łaskawości Pana w obliczu naszej kruchości, uświadomienia sobie, że rzeczywiście na pustyni nie mamy, nie mamy szans. I jeszcze jest jedno, to znaczy pustynia jest takim miejscem solidarności, jest miejscem, gdzie grupa niewolników, która się zupełnie może nie znała, staje się narodem, a więc muszą działać razem, bo jeden niesie namiot, drugi niesie menażki, trzeci niesie garnek, a czwarty niesie drewno, ale razem niesiemy coś, co stworzy nam namiot, kuchnię i kolację. Więc jakby to jest doświadczenie też niezwykłe, że idziemy razem. To też jest ważne w naszym doświadczeniu wychodzenia na pustynię. Na pustyni Izrael nauczył się tego, czym jest wspólnota. Kończąc te rozważania o pustyni, warto sobie uświadomić, że ten czas jest rzeczywiście długi. czterdzieści lat wędrują przez pustynię, ale w żadnym innym miejscu Pisma Świętego nie jest w jednej historii nagromadzone tyle cudów, tyle darów Boga, woda ze, woda ze skały, manna, przepiórki, niebo się rozstępuje, morze się rozstępuje, ogień, wiatr, no, no to, co wszystko, czego potrzebują, to jest, bo pustynia pokazuje, ta droga, trudna droga przez pustynię pokazuje, jak bardzo Pan Bóg jest troskliwy, jak bardzo no, jest pełen gestów miłości wobec swojego ludu. To jest obecność Boga, która się objawia przez bardzo konkretne znaki. Ale znaki, które mają zawsze charakter bardzo, powiedzmy, wędrowny w kontekście naszych, naszego spotkania biblijnego w drodze. Bo Bóg jest wędrowcem. Słup obłoku się przemieszcza, słup ognia się przemieszcza, Arka Przymierza jest ciągle w ruchu. To jest oczywiście stała obecność Boga, ale Boga pielgrzyma, Boga, który jest w ruchu. Znowu rozdział trzynasty, werset dwudziesty pierwszy Księgi Wyjścia. Pan szedł przed nimi podczas dnia jako słup obłoku, by ich prowadzić drogą, podczas nocy zaś jako słup ognia, aby im świecić, żeby mogli iść we dnie i w nocy. Nie odstępował sprzed ludu słup obłoku we dnie, ani słup ognia w nocy. To jest niezwykłe. Bóg, który nie odstępował człowieka.
który wyprowadza ich, ale jak przeczytamy jeszcze tutaj ważny może tekst, dwudziesty dziewiąty rozdział Księgi Wyjścia, wersety czterdziesty piąty i czterdziesty szósty, Bóg mówi tak: Ja będę mieszkał pośrodku synów Izraela, ja będę im Bogiem i poznają, że ja, Pan, ich Bóg, którym ich wyprowadził z ziemi egipskiej, wyprowadziłem ich, abym mieszkał między nimi. Czyli to wyprowadził, aby mieszkać. Mieszkać. Stąd się wzięło słowo szekina, które oznacza obecność, obecność Boga. Czyli w tej wędrówce można doświadczyć w jakiś sposób szczególny obecności Boga w życiu. Doświadczyć tej stałości, z jaką Bóg przychodzi do człowieka. I kilka takich spraw, które chciałbym zostawić wam do tego, żebyście w tym tygodniu, taki byłby plan, że tych spotkań jest dziesięć, każde będzie mówiło o jakiejś wędrówce, ale w konkretnych jej aspektach i będzie zawsze zaproszenie do lektury, więc tutaj zachęcam, żeby tą Księgę Wyjścia, jej pierwsze rozdziały, początek wędrówki sobie przeczytać, zastanowić się, przemedytować, zajrzeć do moich innych filmów, gdzie o tym też mówię, ale też konkretne pytania. Wędrując po różnych górach, odpoczywając w kajaku czy na działce, znajdźcie czas, by zastanowić się na, nad takimi rzeczami. Otóż, pierwsza sprawa. Najpierw Bóg wyzwala, wyzwala człowieka z Egiptu niewoli. W jaki sposób Bóg nas dzisiaj wyzwala? No oczywiście nie tylko chodzi o to ogólnie, że wyzwala nas od grzechu, że prowadzi nas do wolności dzieci Bożych, ale tak no konkretnie, w tym momencie. Czy doświadczasz tego, że Bóg cię wyzwala? Że Bóg się rzeczywiście o ciebie troszczy? Że Bóg przez różne doświadczenia pokazuje, jak bardzo jest po twojej stronie, jak bardzo chce być obecny w twoim życiu. Druga sprawa to obraz pustyni. Pomiędzy Egiptem a ziemią obiecaną jest ten czas pustyni. Trochę miejsce bezsilności człowieka, kruchości, słabości, ale miejsce, gdzie jest szczególna obecność Boga, szczególna Jego troska, bliskość, gdzie się może rodzić zażyłość z Bogiem. No i pytanie, co dzisiaj jest takim obrazem pustyni w twoim życiu? Z przeszłości twojej, z różnych wydarzeń, a może także i tak na, na, na żywo teraz. I trzecia sprawa. Na pustyni były też miejsca próby, miejsca, w jakich Bóg sprawdzał człowieka. Pomyślmy o tym, w jaki sposób my przeżywamy taką swoją drogę duchową, jak my rzeczywiście pielgrzymujemy, jak wygląda ta nasza codzienna, co, całoroczna, taka zwyczajna pielgrzymka z Bogiem. Czy potrafimy z Nim pielgrzymować? Czy nie jest tak, że marudzimy gorzej niż Izraelici przy wodzie ze skały czy mannie z nieba? Czy nie jest tak, że my rzeczywiście wracamy do Egiptu, bo mamy już dosyć pustyni i nic nas nie obchodzi obietnica ziemi obiecanej? Zostawiam was z tymi pytaniami. Tak będzie ten cykl wyglądał. Już za tydzień kolejne spotkanie we wtorek. Opowiem o historii, o wędrówce Józefa Egipskiego, który wędruje, no, a zresztą zobaczycie za, za, za tydzień. Bardzo wam dziękuję za to nagranie. Zapraszam już za kilka dni, zawsze w piątek, spotkanie z nowymi tekstami, z liturgią słowa najbliższej niedzieli. Zachęcam do pozostawienia komentarzy, łapek w górę pod tym filmem. Zachęcam do też zajrzenia do różnych playlist i posłuchania różnych nagrań, wykładów, które nieustannie udostępniam i, i zapraszam do tego, by poznawać Pismo Święte, ale przede wszystkim właśnie bierzcie plecak, ruszcie w drogę. Niech to słowo, niech te obrazy wam jakoś w tym pomogą i towarzyszą. Do zobaczenia na szlaku, do usłyszenia w kolejnych nagraniach Jaskini Słowa. Dzięki za wszystko, za wszelkie wsparcie. Szczęść Boże.